Subskrybuj kanał, bo to napędza do pracy. Podziel się w komentarzu, jaką książkę chciałbyś usłyszeć na tym kanale. Całego audiobooka znajdziesz na moim kanale na Rumble. Link do niego jest w opisie. A teraz zapraszam na fragment książki Rodzina Monet, Diament, część pierwsza.
Nie rozumiał, co się dzieje, nadal był w zupełnie innym świecie i nawet huk wystrzału nie sprawił, że się z niego ocknął. Nie wpadł nawet na to, żeby skorzystać ze swojego pistoletu, który trzymał w dłoniach. To był absolutny chaos. Na skorzystanie z broni zdecydowałam się za to ja. Zwinnym ruchem sprzątnęłam z ziemi upuszczony pistolet ojca. Mężczyzna z wioski patrzył na lufę wybałuszonymi oczami, bo przypilnowałam, by została wycelowana w jego twarz. Uciekaj! Rozkazałam mu i nie musiałam się powtarzać, bo z uniesionymi rękami zrobił w tył zwrot i poleciał do swoich. Ty, królewno, sapnął ojciec i wyciągnął do mnie drżącą, zakrwawioną rękę, którą przyciskał przed chwilą do rany. Oddaj mi to. Nie oddam, ledwo trzymasz się na nogach, syknęłam. Musimy stąd iść. Możesz chodzić? Może, odpowiedział za niego sztywno Vincent. Właśnie zjawił się przy nas, nie odrywając uważnego spojrzenia od zabudowań. Wiedział, że spokój, który tam nastąpił, był tylko chwilowy i należało się stąd zbierać. Postrzelono go w ramię, nogi ma całe. Obrzuciłam wystraszonym spojrzeniem ojca, który krzywił się z bólu. Serce waliło mi jak oszalałe. Oddaj mi broń, Hailie, ponowił prośbę Cam, tym razem wyciągając dłoń bardziej stanowczo. Hailie zachowa broń, oznajmił Vincent tonem nieznoszącym sprzeciwu. W tej chwili zrobi z niej lepszy użytek niż ty. Ojciec stęknął z wysiłku. Potrzebował sił na walkę z bólem, dlatego brakowało mu jej na dyskusję z Vincentem. Do tyłu! Nie oglądajcie się za siebie, rozkazał mój brat. Powoli udało nam się wycofać z powrotem w głąb lasu. Vincent szedł z tyłu i nas osłaniał, nie spuszczając bacznego wzroku z zabudowań wioski. Gdy te zniknęły nam z oczu, odetchnęliśmy i dopiero wtedy odważyliśmy się rzucić biegiem w stronę willi. Gdybym była w dobrym nastroju do żartów, to wytknęłabym Vincentowi, że na pewno żałuje założenia dziś koszuli. Udało nam się zachować dobre tempo przez jakąś minutę, po której Cam zaczął oddychać coraz głośniej i zwalniać, aż w końcu się zatrzymał. Dogonię was, powiedział, przytrzymując się drzewa. Możesz ruszać ręką? Zapytałam ze zmartwieniem, cofając się do niego. Jest okej, to tylko trochę krwi. Lećcie do willi. Chcę, żebyście znaleźli się jak najdalej od tej cholernej wiochy.
Nikt nas nie ściga, zauważyłam, rzucając szybkie spojrzenie za siebie. Pokaż ramię. Vince, zabierz ją stąd. Vincent przestał wypatrywać ewentualnej pogoni i popatrzył na ojca. Ona ma rację, pokaż ramię. Cam zaklął, a ja rzuciłam bratu zaskoczone spojrzenie. Ojciec zrozumiał, że nie ustąpimy i by nie tracić czasu, w końcu posłuchał i prawie rozerwał koszulę, żeby odsłonić ranę. Zacisnęłam zęby na jej widok. Ramię było całe we krwi i trudno było zobaczyć, którędy weszła kula. Wiedziałam, że jako studentka medycyny powinnam pomału uodporniać się na takie widoki. Nic mi nie jest, to nic, burczał pod nosem Cam, gdy razem z Vincentem oglądaliśmy miejsce postrzału. Przeszła na wylot, mruknął Vince z wyraźną ulgą. Ale potrzebuję szwów, oceniłam. Już pędzę do szpitala, prychnął ojciec, wyrywając nam swoje ramię. Jak się zaraz stąd nie ruszycie, to ruszymy się razem powoli, zaproponowałam, przylegając do jego boku i uśmiechając się słodko, by go udobruchać. Postaraj się tylko unieść rękę, tak żeby krew nie spływała. Dam radę, warknął do Vincenta, który pojawił się po jego drugiej stronie. Tracisz krew, jesteś coraz słabszy. Robię to, żebyś nas nie spowalniał, wyjaśnił mój brat i ojciec dał za wygraną. Spory odcinek drogi pokonaliśmy biegiem, więc willa powinna pojawić się pośród drzew już niedługo. Co jakiś czas zerkaliśmy za siebie, by się upewnić, że nikt za nami nie podąża. Ojciec oddychał coraz ciężej. Było widać, że opada z sił. W pewnym momencie musiałam zamienić się z Vincem stronami, żeby to mój brat podtrzymywał ten jego słabszy bok. Ko to w ogóle było? Zapytał w pewnym momencie Cam, przystając, by uspokoić oddech. Stado ćpunów. Jak tylko dorwę tego, co mi tę wiochę tak zachwalał na spacer z córką, to może to było nieporozumienie, zasugerowałam. No wiesz, ten dziwny facet wydawał się sam nie ogarniać, że wyjął broń. Wyście zareagowali wyjęciem swojej, ktoś krzyknął, chwila zamieszania. Zrównam z ziemią tę ich wioseczkę, sapnął ojciec. Najpierw trzeba opatrzyć twoją ranę, odezwał się Vince, wskazując na drogę przed nami. Jesteśmy już blisko. Odetchnęłam z ulgą, gdy wreszcie wśród drzew dostrzegliśmy ogrodzenie okalające teren wokół willi. Dylan i Will grali w badmintona, odsunąwszy wcześniej na bok większość leżaków. Shane wyciągał się na ręczniku, coś chrupiąc, a Tony dryfował w basenie na dmuchanym materacu. Rozległ się plusk, gdy z niego zeskoczył, dostrzegłszy mnie i Vince'a wyjątkowo ostrożnie sadzających zakrwawionego ojca na krześle.
Przynieście apteczkę! Co jest? Zawołał Dylan, odrzucając w bok rakietkę. Odległość dzielącą go od nas pokonał sprintem. Postrzelono go, wyjaśnił lakonicznie Vince, skupiając się na zdjęciu z ojca koszuli. Jak? Kto? Zapytał Will, też błyskawicznie się przy nas materializując. On wciąż trzymał swoją rakietkę, zaciskał na niej palce jednej dłoni tak mocno, że aż zbielały. Niedaleko stąd jest wioska, w której chyba nie jesteśmy mile widziani, powiedziałam. Co? Wioska? Jaka wioska? Co za wioska? Apteczka mam, zawołał Shane, rzucając kuferek na stolik. Nic ci nie jest, zapytał Will, głaszcząc mnie po plecach. Pokręciłam głową. Tacie trzeba dać antybiotyk, zarządziłam, i zatamować krwawienie. Uważam, że trzeba jechać do szpitala. Żadnych szpitali, jęknął ojciec. Przecież on się ukrywa, zauważył Shane. Potrzebuję szwów. Mamy szwy w apteczce, powiedział Cam, odchylając głowę. Są, potwierdził Will i zerknął na mnie z powątpiewaniem. Vince też. No to w czym problem? Zapytał Shane. Jego czoło świeciło się od potu. Hailie, załóż mu je! Wybałuszyłam oczy. Ja? Aż walnęłam się dłonią w klatkę piersiową. Kto tu studiuje medycynę? Wszyscy bracia gapili się na mnie. No właśnie, studiuję. Nie pracuję jeszcze w szpitalu, zawołałam z paniką. Nie uczyli was tam szycia? Na bananach. Ale to była bardziej taka zabawa, wymamrotałam, a ze stresu aż zaplątał mi się język. Święta Trójca uniosła brwi, nawet Vince na mnie zerknął. Skórka banana to dobra alternatywa do ćwiczenia technik szycia, zacytowałam swojego profesora. Chcesz, to mogę ci przynieść banany, są w kuchni, zaoferował Shane. Niby po co mi teraz banany? Nie wiem, próbuję pomóc, okej? Królewno, nie trzeba, nic mi nie będzie, wtrącił się ojciec, łapiąc mnie za dłoń. Chwila, moment i wszystko się ładnie zagoi. Spojrzałam z powątpiewaniem na jego białą jak papier twarz, a potem na krwawiącą ciągle ranę. Następnie popatrzyłam po twarzach braci, każdej po kolei. Wszyscy wpatrywali się we mnie z wyczekiwaniem i niemocą. Wzięłam głęboki wdech i skinęłam głową. Okej, powiedziałam, siląc się na zdecydowany ton. Wyprostowałam się i rozejrzałam. Tato, wyciągnij rękę i trzymaj ją w tej pozycji. Vince, pilnuj, żeby było jak najmniej krwi. Osuszaj ranę regularnie. Will, będziesz mi świecił latarką w telefonie. Dylan, podaj mi ten preparat do dezynfekcji. Shane, przynieś mi gumkę do włosów. Tony, a ty wodę. Mnie i tacie. Wypełniali moje polecenia posłusznie i bez gadania jak nigdy. A gdy się już nawodniłam, spięłam włosy, umyłam i zdezynfekowałam ręce, założyłam rękawiczki i złapałam w palce igłę oraz nić. I zaczęłam.
Twenty. Będziesz wspaniała. Zorowałam dłonie pod wodą już trzecią minutę, mimo że pracowałam w rękawiczkach. Każdy zakrwawiony kawałek gazy oddałam Dylanowi, który gdzieś je wyniósł. Chłopcy asystowali mi dzielnie, może poza Tonym, któremu zrobiło się słabo i odszedł na bok, żeby zapalić papierosa. Na co dzień udawało mu się ograniczyć palenie prawie do minimum i teraz odprowadziłabym go spojrzeniem pełnym wyrzutu, gdyby nie to, że musiałam się skupić na szyciu rany postrzałowej ojca. Sam był twardy i żeby ulżyć sobie w bólu, popijał pokaźne ilości tequili, o ironio. Nie była to butelka ze słynnej wioski, a jedna z wielu innych, które walały się po tej ukrytej w meksykańskim lesie willi. Dylan przyniósł mu pierwszą lepszą, gdy tata zażądał dostarczenia sobie znieczulenia. Z początku planowałam przegonić Vincenta, bo sterczał nade mną i gapił mi się na ręce swoim oceniającym spojrzeniem gorzej niż wszyscy moi wykładowcy razem wzięci, ale finalnie odkryłam, że jego bliskość niespodziewanie mi pomogła. Był pierwszą osobą w tym gronie, która zaoferowałaby się dokończyć szycie za mnie, nawet jeśli nie miał o tej czynności pojęcia. Vince po prostu był stworzony do misji niemożliwych i takie wsparcie tuż obok okazało się bezcenne. Dobra robota. Uniosłam wzrok z nad umywalki. Will stał na progu łazienki oparty ramieniem o futrynę. To było traumatyczne, wymamrotałam, w końcu zakręcając kran. Osuszyłam ręce i stanęłam przed bratem, rozluźniając spięte ramiona. Jesteś niesamowita, malutka i bardzo nam wszystkim zaimponowałaś, powiedział. Rozłożył ręce, a ja bez zastanowienia do niego przylgnęłam. Przymknęłam powieki, wdychając jego świeży zapach, który kojarzył mi się z ukojeniem już od samego początku, kiedy to zobaczyłam go po raz pierwszy. Wtedy, na lotnisku. Jak się czuje, tata? Nic mu nie będzie, to twardziel, zapewnił żartobliwie Will, pocierając moje plecy. Odpoczywa. Dobrze ma odpoczywać, mruknęłam do siebie. Za jakiś czas trzeba będzie zdjąć mu te szwy, tylko nie wiem czy... Nic się nie martw, on już sobie poradzi. Poradzi sobie? Odsunęłam się od niego, by rzucić mu spojrzenie pełne niedowierzania. Ściąga na siebie kłopoty jak magnes, ale zawsze spada na cztery łapy, dokończył za mnie Will. Zareagowałaś, pomogłaś mu, a teraz on sam o siebie zadba. Żyje sobie za granicą, studiuje i wszystko jest normalnie. A jak tylko spotkam się z rodziną,